Cześć, witajcie na kanale Alex and the Books. Ja jestem Alex i dzisiaj pokażę Wam, jakie nowe książki zasiliły moje półki. Nie przedłużając, zaczynajmy. Przede wszystkim są to urodzinowe prezenty ode mnie dla mnie, ale też od moich bliskich. Tutaj mamy Tajemną historię Donny Tartt po angielsku. Bardzo chciałam mieć to wydanie, bo strasznie mi się podoba. Jest po prostu piękne i marzyłam o nim, więc bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Ja już tą książkę czytałam, natomiast myślę, że na pewno w przyszłości zrobię reread, dlatego że czytałam ją będąc chyba w drugiej albo w pierwszej klasie liceum, to było bardzo dawno temu. I wtedy podobała mi się, ale nie zrobiła na mnie takiego wrażenia, jak się spodziewałam, dlatego chciałabym dać jej drugą szansę, bo teraz jestem trochę dojrzalszym czytelnikiem i jestem ciekawa, jak tym razem ją odbiorę. W międzyczasie doszły mnie smutne słuchy o tym, że księgarnia Stonewall w Poznaniu się zamyka i sprzedają książki 40% taniej, więc w dniu swoich urodzin postanowiłam, że pójdę tam i pobuszuję trochę wśród regałów. Poszedł ze mną właśnie mój chłopak Marcin i kupiliśmy sobie nawzajem troszkę książek. Byliśmy również w Arsenale, mojej ukochanej poznańskiej księgarni, którą uwielbiam, i tam też zaopatrzyliśmy się w trochę tytułów i właśnie teraz będę Wam je pokazywać. Panna doktor Sadowska to jest książka ze Stonewall i ja w ogóle nigdy w życiu nie słyszałam o tej książce, nie słyszałam tego tytułu. Mam z tej serii reportaży Głusze i mam z tej serii reportaży też 27 śmierci Tobiego Obeda, a to wydało mi się bardzo ciekawe. Jest to książka o kobiecie, która jest bohaterką jednego z najgłośniejszych skandali w międzywojennej Warszawie. Nigdy w życiu o tym nie słyszałam, bo o tym na lekcji historii się nie mówiło. Miała tytuł doktora, była lekarką, feministką, która walczyła o prawa kobiet w tamtych czasach i podejrzewano, że była też lesbijką i jakby to było wtedy hańbiące i straszne. Oczywiście wiadomo, takie były czasy. Jestem strasznie ciekawa, co to jest za postać w ogóle, no bo znam fakty historyczne z lekcji, a to jest coś, o czym nigdy w życiu nie słyszałam i mam nadzieję, że ta książka będzie dokładnie tak ciekawa, jak zdaje się być. Oprócz tego w Stonewallu zobaczyłam również Czarna skóra, białe maski i ja tą książkę widziałam gdzieś na Instagramie ostatnio w związku z Black History Month i to jest esej, który stał się orężem w walce z rasizmem i ważnym punktem odniesienia, słuchajcie, dla studiów postkolonialnych na całym świecie. No uważam, że jest to coś wartego uwagi i to bardzo, szczególnie, że gdzieś tam, jeśli chodzi o rasizm, chciałabym wiedzieć więcej i to wiedzieć więcej z reportaży, wiedzieć więcej właśnie z takich esejów, z książek też, które mają w sobie świadectwa osób, które dotyczy ten problem. I mam nadzieję, że wkrótce wezmę się za tą książeczkę. Jestem bardzo ciekawa i bardzo się cieszę w ogóle, że udało mi się ją dostać, bo nie widziałam nigdzie wcześniej jej w żadnej księgarni, też nie szukałam, więc nie ukrywam, że być może gdzieś była, <laughs> natomiast cieszę się, że na nią trafiłam teraz. Ten reportaż Mężczyźni z różowym trójkątem był na mojej liście, wishliście na Goodreadsie przez bardzo długi czas. Strasznie chciałam ją przeczytać. Tutaj chodzi głównie o prześladowanie osób homoseksualnych w obozach koncentracyjnych i oczywiście za czasów nazizmu. I słyszałam, że jest to książka mocna, ale bardzo dobra, także nie mogę się doczekać. To również było na mojej wishliście przez bardzo długi czas. Władca Much, klasyk. Uważam, że jeśli chodzi o klasyki, to przynajmniej warto je znać po to, żeby się móc wypowiedzieć w danym temacie. Z takiego wychodzę z założenia. Nie wiem, czy to będzie mój vibe, czy to będzie moja lektura, natomiast bardzo, bardzo, bardzo chciałam przeczytać. Planeta Małp, bo bardzo wielu ludzi poleca, mówi, że świetna, że bardzo, bardzo dobrze się to czyta. Ja chciałam przesłuchać jej w audiobooku, ale niestety miałam jakiś błąd w moim serwisie akurat tym, w którym ten audiobook jest i nie mogłam sobie jego przesłuchać, więc jak zobaczyłam go na półce w Arsenale, to miałam takie I need that. Także mam. Jestem ciekawa, czy to jest w ogóle coś dla mnie, no ale jakby zobaczymy. Myślę, że tu FOMO się wkradło, że potrzebuję po prostu wiedzieć, o co chodzi. Była też wtedy przecena chyba minus 20% na reportaże i w ogóle książki z wydawnictwa Czarnego. Także od razu chwyciłam za Biuro Przeczuć, czyli historię psychiatry, który chciał przewidzieć przyszłość. Widziałam tą książkę w zapowiedziach i wiedziałam, że będę musiała sobie ją kupić. Boże, tylko żebym w końcu ją przeczytała, żebym przeczytała jakieś te reportaże, bo wiecie, ja kupuję reportaże, bo jestem taka, chcę to przeczytać, a potem to czeka <laughs> miesiącami na czytanie. Także w tym roku na pewno moim wyzwaniem będzie czytać więcej reportaży. On na szczęście nie jest gruby, więc myślę, że sięgnę po niego prędzej niż później. Dodatkowo książka, na którą smaka narobiła mi Madzia, Bookie Girls, czyli Potwór z Florencji, śledztwo w sprawie seryjnego mordercy. Ja również widziałam ją w zapowiedziach kilka miesięcy temu i bardzo, bardzo chciałam ją przeczytać i jak zobaczyłam, że jest na promce, no to mówię, biorę. Jeśli chodzi o moje zdobycze właśnie książkowe z tamtego dnia, to wszystko. Dostałam również od Madzi ostatnio, kiedy do mnie przyjechała właśnie na urodziny, A lasy wiecznie śpiewają. Pod moim filmem o sadze rodziny Kippów Ktoś polecał mi tą książkę właśnie ze względu na to, że ma podobny klimat i podobną wagę emocji, które towarzyszą lekturze. Także pozdrawiam tą osobę, jeśli teraz ogląda. Będę czytać. Jest to kolos, natomiast mam nadzieję, że również prędzej niż później się za niego zabiorę. Teraz przejdziemy sobie do książek, które dostałam od wydawnictw w ramach współpracy i w ramach prezentów. Pierwszym prezentem jest książka Fangirl, którą ja chciałam przeczytać jako nastolatka. Tak samo było z Eleonorą i Parkiem, których dzisiaj skończyłam. W ogóle nie mogę się doczekać, aż Wam o niej opowiem, bo to było <laughs> takie komfortowe i wspaniałe i cudowne. I mam nadzieję, że jeśli chodzi o Fangirl, to również się zakocham. Rainbow Rowell była autorką, po którą ja nie sięgałam, kiedy byłam nastolatką, dlatego że po prostu nie mogłam znaleźć jej książek w miejscach, w których ja je kupowałam, czyli po prostu w sklepach, w marketach, bo w mojej miejscowości była tylko jedna księgarnia i nie było mnie wtedy stać na to, żeby kupować sobie książki w cenie okładkowej, więc po prostu kupowałam, wiecie, w Biedronkach, w Tesco, kiedy jeszcze w ogóle istniało. I niestety tam Rainbow Rowell nie było, tam był Stephen King, dlatego <laughs> jakby to była moja lektura nastoletnia. Tutaj mamy też Randkę w Paryżu od wydawnictwa kobiecego. Jest to książka, którą będę dla Was recenzować w marcu. Będę ją recenzować na Instagramie i mam nadzieję, że spodoba mi się bardzo. Tutaj mamy dziewczynę, która jedzie na ślub swojej szwagierki ze swoim właśnie chłopakiem i jadą takim nocnym pociągiem i ona nie wie, że część składu się odłącza i jedzie gdzie indziej w ogóle. Więc gdzieś tam pod wieczór ona idzie do innego wagonu, żeby sobie odpocząć i tak dalej, no i jedzie gdzie indziej. I ląduje, słuchajcie, w Paryżu zamiast chyba w Amsterdamie, z tego co pamiętam. Także szykuje się zabawna lektura. To jest bardzo w moim stylu. Ja bym mogła tak zrobić, więc utożsamiam się. Oprócz tego kilka dni temu przyszła do mnie Kawiarnia pod pełnym księżycem. To jest podobno takie cozy książka właśnie z rejonów Azji. Z tego co pamiętam o kotkach, które prowadzą kawiarnię, także nie może być milej. Poza tym Marta do góry książkami mówiła, że jest super. No my z Martą mamy trochę inny gust czytelniczy, ale myślę, że jeśli chodzi o cozy książki, to akurat podobny. Oprócz tego przyszła do mnie ukochana Rufuer Dzień Zero. Tutaj prezent od wydawnictwa, bardzo dziękuję. Będę czytać. Mam ochotę właśnie na takich autorów, którzy piszą książki, które są dla mnie komfortowe, bo ostatnio mam strasznie dużo pracy i jestem po prostu overworked w 100% i potrzebuję czegoś takiego, wiecie, co... Znaczy będę mogła się skupić, ale co też sprawi, że poczuję się dobrze sama ze sobą. Mam też tutaj książkę, którą nie mogłam się doczekać, aż po prostu dostanę w swoje ręce. To jest Premiera wydawnictwa Books for YA. I to jest książka, którą objęłam swoim dumnym patronatem, bo ma totalnie vibe Domu Sióstr Marnotrawnych, bo jest to thriller YA i to thriller, który będzie dla Was tak bardzo dziwny i niepokojący jak muchomory w cukrze. Także dwie moje ukochane książki i teraz dumnie stanie obok nich Gdzie słychać szepty. To jest książka, która opowiada o dziewczynie, której wspomnienia z pewnego letniego dnia całkowicie zniknęły, ze względu na to, że po prostu było to dla niej jakieś traumatyczne przeżycie i ona nie pamięta absolutnie, co się z nią stało, ale naznaczyło ją to. I jakiś czas później w jej miasteczku znika dziewczyna. I Tilia, główna bohaterka, wie, że będzie musiała wrócić do tych traumatycznych wspomnień, które gdzieś tam jej mózg zatarł, i że będzie musiała wejść do lasu, który tak bardzo ją przeraża, bo jest to zagadka, którą czuje, że po prostu musi rozwiązać. I będę Wam o niej opowiadać już niedługo. Myślę, że kolejny vlog będzie właśnie z nią, bo chciałabym sobie odświeżyć treść. Czytałam ją w grudniu i po prostu nie mogłam się oderwać. Przeczytałam ją chyba w 2 dni maksymalnie i po prostu, wiecie, to było takie czytanie, bo nie mogłam się doczekać, kiedy się dowiem, co tam się w ogóle wydarzyło. Jest mocno mrocznie, jest niepokojąco, jest to takie klimatyczne, mamy tutaj w ogóle siostrzeństwo, także totalnie klimaty właśnie Domu Sióstr Marnotrawnych. Mamy siłę kobiet, mamy jakąś taką magię lekką, ale nie chcę Wam zdradzać za wiele, ale jaram się na maksa, bo ta książka jest po prostu świetna i nie da się od niej oderwać, obiecuję Wam to. Dodatkowo mam tutaj troszeczkę prezentów od wydawnictwa Must Read, dlatego że w sobotę będę prowadzić dla nich na targach poznańskich panel o kobietach. Kiedy tak sobie rozmawialiśmy właśnie o szczegółach, to dałam znać, że mam pewne braki w ich książkach. Wiecie, nie znam niektórych tytułów. I słuchajcie, dostałam paczkę pełną wspaniałych po prostu książek, wspaniałych serii. Mam tu po prostu całą serię książek, jak podejść rozpruwacza, jak, słuchajcie, uciec Houdiniemu, jak upolować Drakulę, jak ująć diabła. Generalnie bardzo, bardzo chciałam tę książkę kiedyś przeczytać, ale patrzę teraz na swoje półki i wiem, że jakby <laughs> jeszcze trochę czasu minie, natomiast jest mi tak strasznie miło i bardzo dziękuję w ogóle, nie spodziewałam się tego. Oprócz tego mamy Dziewczyny, którymi byłam. Słyszałam same znakomite opinie o tej książce. Mamy tutaj Już nie ma tamtej mnie i to jest książka, którą ja rozważałam pod patronat, natomiast w moim życiu działo się w tamtym okresie tak wiele rzeczy, że po prostu nie byłam w stanie przerobić tego wszystkiego. Natomiast bardzo się cieszę, że będę mogła mieć ją na swojej półce i że będę mogła ją sobie spokojnie dokończyć, bo wiecie, z patronatami jest tak, że trzeba dać odpowiedź w miarę sprawnie, a ja nawet nie miałam siły tej książki dokończyć, więc po prostu bardzo, bardzo dziękuję, cieszę się, że będę miała ją na swojej półce, będę mogła ją sobie spokojnie przeczytać i się nią cieszyć. Oprócz tego Napar z magii i trucizny, jakby ta okładka jest piękna, mignęła mi na Instagramie i po prostu byłam zachwycona, jestem bardzo, bardzo ciekawa. I dwie książki, którymi jaram się maksymalnie, czyli Czasem jestem morzem łez i Wyznania rzekomo porządnej dziewczyny. Ja te książki tak bardzo chciałam przeczytać, szczególnie tą, bo ma znakomite opinie. Też Nikola Dr. Book mówiła mi, że ta książka jest super, a przynajmniej tak mi się wydaje, Nikola, mam nadzieję, że to byłaś ty. I po prostu jaram się, że będę mogła sobie je przeczytać. Kocham takie młodzieżówki. I liczę na to, że po prostu to będzie miłość od pierwszej strony. To już wszystkie książki, które ostatnio wpadły do mnie. <laughs> Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Dajcie mi znać, czy czytaliście albo macie w planach któreś z tych książek. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii i Waszych oczekiwań na ich temat. Dajcie mi też znać, czy w ogóle słyszeliście już o Gdzie słychać szepty, a jeśli nie, to na pewno jeszcze usłyszycie nieraz u mnie o tej książce. Z przyjemnością będę Was nią zamęczać i o niej opowiadać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.
We're gonna keep it low key. Keep